Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Miściwujewski, razem ze mną Sylwester Miller. Cześć, Sylwek.
Witam, witam wszystkich.
Sylwek, powiem jeszcze raz to, co powiedziałem przed wywiadem. Nareszcie, w końcu e, już nic ci nie stanie na przeszkodzie, staniesz do walki w końcu o tą wypragnioną szablę mistrzowską organizacji Army Fight Night.
E, no tak, już mam nadzieję, że nic się nie wydarzy, bo wiadomo, do walki jeszcze dwadzieścia cztery godziny ponad, więc różne rzeczy się dzieją, ale, ale odpukać, e, mam nadzieję, że wszystko, wszystko już jest na, na finiszu.
Sylwek, standardowe pytanie po ceremonii ważenia. E, waga zrobiona, waga mistrzowska zrobiona, czyli te pół kilograma jeszcze więcej trzeba było zrobić. E, jak ogólnie przebiegł ci ten proces zbijania?
Znaczy wiadomo, nigdy nie jest lekko, ale jakoś tam się nie, nie męczyłem. E, wstałem dzisiaj rano, było trz-, ponad trzy kilo do zrobienia. Wstałem, zrobiłem jakiś lekki rozruch, posiedziałem w saunie, zleciało fajnie. Nie, nie męczyłem się jakoś zbytnio. No wiadomo, też nie było tak, że po prostu położyłem się, wypociłem i tam coś tam trzeba było się pomęczyć, ale nie było, nie było problemów, że tak powiem, z wagą.
Nie było problemu z wagą, a jak przebiegły ci te przygotowania, cały ten okres przygotowań, jak czujesz się przygotowany tego pojedynku, porównując to do pojedynku w Żywcu?
E, nie chcę tego porównywać, bo, e, zawsze przygotowania są inne, nigdy nie są takie same. E, to raz, a drugie, e, to wyjdzie jutro w walce, tak? I, i tak naprawdę mogę tutaj opowiadać, że jestem w fantastycznej formie, tak? Że to były najlepsze przygotowania, ale pewnie tak nie było, nie wiem, może było, może nie było. Jutro to wyniknie, tak? Bo ja mam trafić jutro, e, z tym dniem i z tą formą, to ma być wszystko, ten ogień ma być jutro i, i mam nadzieję, że, że to były najlepsze przygotowania, ale to, jak, tak jak mówię, to okaże się w walce.
Sylwek, pojedynek wyjątkowy, pojedynek o szablę mistrzowską, wyjątkowe też wyjście na ważenie z flagą Polski. E, widać, że bardzo duże przykładasz tak jakby e, obraz swój do tego pojedynku, że jest to walka o szablę.
No tak, zależy mi na tym, ponieważ, e, jestem też żołnierzem, e, jest to jedenasta Armia, dokładnie, e, jest to jedenasta Armia, walka, e, m, znaczy mówię walka, to jest, e, jakieś tam uhonorowanie, e, m, niepo-, odzyskania niepodległości przez nasz kraj, więc, e, no chcę to też się, ja to szanuję i chciałbym też to pokazać, że to szanuję, tak.
Czołgistą dokładnie, tak? Sylwek, te szable są często przepustką do tych większych organizacji. Też traktujesz to jako właśnie taka potencjalna przepustka, żeby pójść dalej, wyżej?
E, inaczej traktuję to w ten sposób, że to może być jakaś przepustka do lepszych, wie-, może większych organizacji, tak, ale ja wcale o tym nie myślę, skupiam się na szabli, później mogę mieć, mogę ją bronić i z przyjemnością ją będę bronił. Kwestia jest uzgodnienia warunków, tak, i, i przeciwników i, i wiadomo, jeżeli tutaj Filip by mi ściągał odpowiednich, e, przeciwników na poziomie, to, e, wcale nie muszę się gdzieś wybierać, tak.
Ostatnie moje pytanie, co z tym Cage Warriors, powiedz mi, będzie ten rewanż, nie będzie tego rewanżu, menadżer stoi obok.
E, rewanżu nie będzie, bo Jake'a już nie ma chyba w Cage Warriors, więc e, jest nowy mistrz e, w, właśnie tutaj w wadze koguciej w Cage Warriors, więc, więc Jake'a nie ma, Jake uciekł i rewanżu nie będzie, ale może będzie walka o pas Cage Warriors, więc tutaj, tutaj zostawię ten znak zapytania.
No to tego Ci życzę, życzę Ci jutro wygranej walki, ponieważ e, jesteś jedynym Polakiem w tym zestawieniu. Życzę Ci tej walki na Cage Warriors, również o pas e, tytułu Double Champ. E, I co? I powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania Armia Fight Night w T V P Sport.
Dzięki wielkie.